Witam Cię bardzo serdecznie. W tym nagraniu powiemy sobie o przestrzeni. Przestrzeń. Co to w ogóle jest? Wyjdźmy od tego, co jest nam dobrze znane, czyli z intuicji. Otóż bardzo często w języku potocznym mówimy przestrzeń. Lecz tak naprawdę z takiego formalnego, matematycznego punktu widzenia mówimy o przestrzeni trójwymiarowej euklidesowej. No lub jak to woli, trójwymiarowej płaskiej. No, słowo płaska może w tym momencie troszeczkę dziwić, ale spokojnie dojdziemy do tego, z czym, co, jak się je. <laughs> Dobrze. Samo słowo przestrzeń jest znacznie szerzej używane w matematyce i niekoniecznie musi oznaczać przestrzeń trójwymiarową. Może oznaczać przestrzeń dwuwymiarową, może oznaczać przestrzeń jednowymiarową. Jak równie dobrze przestrzeń czterowymiarową czy 62-wymiarową. Żaden problem. A nawet nieskończenie wielowymiarową. Pojęcie przestrzeni jest w matematyce bardziej rozległe. I, co może dziwić, niekoniecznie musi się odnosić do przestrzeni, które mają swoją interpretację geometryczną. Ale spokojnie, ja o tych wszystkich przestrzeniach tutaj nie będę opowiadać. No właśnie, ograniczę się w tym nagraniu do tych przestrzeni, które tą interpretację geometryczną mają. Dobrze, zacznijmy od początku. Tak, żeby to miało ręce i nogi. Przestrzeń może być rozpięta przez wektory. Tak jak pręty w stelażu namiotu. No, analogicznie, choć nieidentycznie, robi się to w matematyce. Przestrzeń taką nazywamy przestrzenią wektorową. No, lub jak to woli, przestrzenią liniową. To jest to samo. Ok. Dobrze, pójdźmy teraz po kolei po wymiarach. No, ten pierwszy tutaj przypadek będzie dosyć osobliwy. Czyli tak, jeżeli mamy taki zwyrodniały, zdegenerowany wektor, wektor zerowy, to ten wektor rozepnie nam przestrzeń zerowymiarową. W tej przestrzeni albo coś jest, albo tego czegoś nie ma. No bo przestrzeń ta de facto składa się z jednego punktu.
No, kolejne wymiary już są bardziej ludzkie. <laughs> Jeżeli mamy jeden wektor, taki w zwykłym sensie, no to ten jeden wektor rozepnie nam przestrzeń jednowymiarową. Jeśli te wektory będą dwa, no to wtedy te dwa wektory rozepną nam przestrzeń dwuwymiarową, czyli jakąś tam, prawda, płaszczyznę. Jeśli te wektory będą 3, no to rozepną nam przestrzeń trójwymiarową. Jeśli 4, no to 4. Jeśli 129, no to 129-wymiarową przestrzeń. I tak dalej. Z tym, że proszę pamiętaj, że te wektory, które rozpinają przestrzeń, muszą być niezależne liniowo. No i teraz, skoro ty nie możesz podczas gdy ja nagrywam to nagranie zadać mi pytania, no to ja sobie je zadam sam. Drogi prezenterze, a co jeśli te dwa wektory będą równoległe względem siebie? To wtedy chyba nie rozepną nam przestrzeni dwuwymiarowej. O, bardzo dziękuję za pytanie. Bardzo dobre pytanie. Już spieszę z odpowiedzią. Otóż zgadza się, oczywiście, jeśli te dwa wektory będą względem siebie równoległe, no to faktycznie nie rozepną nam przestrzeni dwuwymiarowej, ponieważ jeden względem drugiego nie wnosi nic nowego, ponieważ ten drugi może zostać uzyskany z tego pierwszego przez przemnożenie przez pewien skalar, czyli przemnożymy wszystkie współrzędne tego wektora przez ten skalar i uzyskamy ten drugi wektor. No, a skoro tak, to de facto mamy tak jakby jeden wektor, a jeden wektor rozpina, no już sami wiemy, o co chodzi. Ale patrząc na to bardziej ogólnie, jeśli te dwa wektory właśnie różnią się między sobą o ten skalar, no to są właśnie liniowo zależne i przestrzeni dwuwymiarowej nie rozepną. Czyli ogólnie rzecz biorąc, jeśli te dwa wektory będą niezależne liniowo, wtedy rozepną nam przestrzeń dwuwymiarową. Przybliżmy zatem troszkę bardziej to pojęcie liniowej zależności. Ale nim to nastąpi, słówko na temat samego wektora. No bo mamy sobie wektor. I wektor jest dany przez współrzędne, które określają jego, kształt. Ale nie jest powiedziane, gdzie ten wektor jest, bo my ten wektor możemy sobie równolegle przesuwać. Nie jest ten wektor z niczym związany, czyli jest to wektor swobodny. Ale my ten wektor możemy gdzieś zaczepić. Co to znaczy zaczepić? To znaczy posadzić dupkę tego wektora w jakimś punkcie. No, dokładnie tak samo jak człowiek, który siada na krzesło. Jest wówczas związany w krześle.
I teraz, jeśli mamy dwa wektory i są właśnie one liniowo zależne, to znaczy, że możemy je zaczepić na jakiejś jednej prostej, tak, ażeby w całości zawarły się właśnie w tej prostej. Wówczas takie dwa wektory, tak, nazywamy kolinearnymi, tak? Czyli jeżeli wektory są liniowo zależne, dwa wektory są liniowo zależne, no są kolinearne. Jeśli nie, no to są, prawda, niezależne liniowo i rozepną wtedy przestrzeń dwuwymiarową, ale o tym już mówiliśmy. Podobnie sprawa ma się z trzema wektorami, tylko troszeczkę się już <laughs> komplikuje. Znów jest podział liniowo zależne bądź nieliniowo zależne, bądź nie są liniowo zależne. Uwaga na kolejność słów. I jeśli te trzy wektory podobnie możemy zaczepić na jakiejś jednej prostej, wspólnej, tak żeby one wszystkie mogły się zawrzeć w tej prostej, no to wówczas, prawda, znowu będą kolinearne. Ale jeśli nam się to nie uda, ale uda się chociaż na płaszczyźnie je zawrzeć, wtedy będą to wektory komplementarne. Jeśli nie uda nam się nawet na płaszczyźnie tego zrobić, to znaczy, że są liniowo niezależne, czyli każdy wnosi coś nowego, jakiś nowy kierunek. I takie trzy wektory by wtedy rozpięły przestrzeń trójwymiarową. Analogicznie sprawa ma się, prawda, przy większej liczbie wymiarów. No, z tym, że no, pojawia się problem nazewnictwa. No bo tak, mamy te kolinearne, czyli leżą na jednej prostej w całości. Mamy te komplementarne, czyli leżą na jednej płaszczyźnie razem, wspólnej. No i dalej by trzeba by nazwać, no nie wiem, jakoś to współprzestrzenne trójwymiarowo, tak? <laughs> Bo są zawarte w jednej przestrzeni trójwymiarowej w całości. No a dalej byłoby współprzestrzenne czterowymiarowo. <laughs> Ja tę nazwę na poczekaniu wymyślam, także podejrzewam, że nie funkcjonują w literaturze. Jednakże no wiadomo, o co chodzi. Dobrze. No i pytanie z serii czepialskich. Wróćmy na chwilę do tych trzech wektorów. Czy jeśli te trzy wektory są kolinearne, to są także komplementarne? No tak, no bo skoro leżą na jednej prostej, to mogą także leżeć na jakiejś jednej płaszczyźnie. Co prawda ta płaszczyzna nie jest wyznaczona jednoznacznie, jednakże my sobie jakąś możemy wybrać. Także pojęcie tutaj niezależności liniowej jest nam już coraz bardziej bliższe, ponieważ coraz bardziej je tutaj przybliżamy.
Nim jednak podamy taką formalną, matematyczną definicję, wypada powiedzieć jeszcze o kombinacji liniowej. Otóż jeśli mamy dwa wektory v1, v2, to kombinacją liniową tych dwóch wektorów nazywamy wektor równy alfa 1 razy v1 dodać alfa 2 razy v2. Analogicznie ma się sprawa dla trzech wymiarów. Jeśli mamy wektor v1, v2, v3, to kombinacją liniową tych trzech wektorów będzie wektor alfa 1 razy v1 dodać alfa 2 razy v2 dodać alfa 3 razy v3 i tak dalej. Dla n wektorów, tak, v1, v2 i tak dalej aż do vn, kombinacją liniową tych wektorów będzie wektor równy alfa 1 razy v1 dodać alfa 2 razy v2 dodać i tak dalej, dodać alfa n razy vn. No te alfy wszystkie są jakimiś dowolnymi liczbami rzeczywistymi. Jakkolwiek sobie wybierzemy, to uzyskany wektor w ten oto właśnie sposób będzie kombinacją liniową tych danych na początku wektorów. Czyli co? Czyli kombinacja liniowa jest to suma dowolnie przeskalowanych danych na początku wektorów. Teraz podajmy formalną definicję niezależności liniowej. Otóż, jeżeli mamy wektory v1, v2 i tak do vn, to mówimy, że one są liniowo zależne, jeśli wśród nich znajdę taki wektor, że może być on uzyskany przez kombinację liniową pozostałych wektorów. Naciskam na słowo może, czyli że istnieje, i pozostałych. Formalnie zapiszemy to tak. Istnieje taki indeks i, że wektor o tym indeksie i, czyli vi, będzie równy suma od k równego 1 z wykluczeniem k równego i do n z alfa k razy vk, czyli kombinacja liniowa pozostałych wektorów. Ok, to jest jedna definicja, a teraz tak bonusowo druga definicja. Oczywiście dotycząca tego samego i w pełni oczywiście równoważna tej pierwszej. No i tą drugą na dobrą sprawę bardziej prawdopodobne, że spotkasz w literaturze. Choć ta pierwsza jest bardziej taka intuicyjnie łatwiejsza do zrozumienia.
Druga definicja mówi tak, jest bardzo podobna. Czyli jeżeli mamy te n wektorów, n1, v2 i tak do n, do vn, to te wektory są liniowo zależne, jeśli ich kombinacja liniowa będzie równa 0. No, czy jak to woli, wektor będzie równa wektorowi zerowemu. Z tym, że uwaga, te współczynniki alfa 1, alfa 2 i tak dalej, aż do alfa k nie mogą być jednocześnie równe 0. Dlaczego? No bo jeżeli wszystkie byłyby równe 0, to byle jakie te wektory byśmy dali, to i tak wyjdzie nam 0. Więc no byłoby bez sensu. A jak zapisać matematycznie ten warunek, że nie wszystkie równe są jednocześnie równe 0, że chociaż jedno nie może być równe 0? Bardzo prosto, że suma kwadratów tych wszystkich alf musi być większa od zera. No bo kwadrat jest albo dodatni, albo równy 0. No, równy jest 0 tylko wtedy, jeżeli ten element podnoszony do kwadratu jest zerem. A skoro ma ta suma być większa od zera, no to znaczy, że choć jeden musiał być niezerowy. Ok. No i jeszcze powiedzmy sobie, że jeżeli wektory nie są zależne liniowo, to oznacza, że są niezależne liniowo. Uwaga na słowa, no i to może się wydawać masło maślane. Ale tak nie jest. Jako przykład dajmy przykład z innej beczki. Otóż jeśli mamy na przykład funkcję parzystą i funkcję nieparzystą, to oprócz funkcji parzystych i nieparzystych są jeszcze funkcje inne, które nie są parzyste i nie są nieparzyste. W tym momencie, jeśli mówimy, że funkcja nie jest parzysta, nie oznacza wcale, że jest nieparzysta pisana razem. Także tutaj i vice versa, tak? Jeżeli funkcja nie jest nieparzysta, nie oznacza, że jest parzysta, no bo może być jeszcze inna. Wymiar obiektu. Wymiar, jak sama nazwa wskazuje, oznacza, że możemy coś wymierzyć. Tak jak ta stalowa miarka. Wymierzyć. Dobra, nieważne. Z tym, że Jeśli do opisu jakiegoś obiektu potrzebny nam jest jeden parametr, tak by wartość tego parametru jednoznacznie wskazywała jakiś punkt tego obiektu, to znaczy, że ten obiekt wówczas jest jednowymiarowy. Jeśli do takiego obiektu potrzebowalibyśmy dwóch parametrów, tak by wartości tych dwóch parametrów jednoznacznie określały jakiś punkt tego obiektu, no to wówczas obiekt będzie dwuwymiarowy. I tak dalej. Jeśli będzie nam potrzeba 5 parametrów, to znaczy, że obiekt będzie pięciowymiarowy. Kwestia tego, jak ta parametryzacja ma przebiegać, jak mamy jej dokonać, to nas już guzik obchodzi. Ważne, by taka parametryzacja istniała. I co ważne, ważna jest tutaj ta minimalna ilość tych parametrów, ponieważ jeżeli mielibyśmy na przykład obiekt jednowymiarowy, to przecież moglibyśmy ją także, ten obiekt, sparametryzować przy pomocy 5 parametrów. Z tym, że skoro da się i z mniejszą ilością, to ta mniejsza ilość nas interesuje. Prosta, odcinek czy chociażby półprosta są obiektami jednowymiarowymi. Tu chyba nikt nie ma większej wątpliwości. Bez problemu je, prawda, zmieścimy w prostej. Zarówno odcinek, półprostą czy prosta także się zmieści w prostej. Bez problemu także znajdziemy opis, taką parametryzację w taki sposób, by wartość tego parametru jednoznacznie wskazywała jakiś punkt w tych obiektach. Ale obiektem jednowymiarowym może być także krzywa. Mimo to, że w przestrzeni jednowymiarowej euklidesowej się nie zmieści. Zmieści się natomiast dopiero w przestrzeni dwuwymiarowej euklidesowej. Wtedy będziemy mogli przedstawić tą krzywą w pełnej okazałości. Oczywiście krzywa, oprócz tego, że może być zakrzywiona, może być także skręcona. I wtedy nie uda nam się nawet jej zmieścić w przestrzeni dwuwymiarowej euklidesowej. Będzie nam potrzebna przestrzeń trójwymiarowa euklidesowa.
Co jest przykładem takiego obiektu jednowymiarowego, który mieści się dopiero w przestrzeni trójwymiarowej? No, przykładem takiego obiektu jest chociażby sprężynka, tak, czy linia śrubowa. To są obiekty jednowymiarowe, które mieszczą się dopiero w przestrzeni trójwymiarowej euklidesowej. W matematyce to zmieszczanie się nazywa się zanurzeniem. No, bardzo lubię tą nazwę, bo jest taka fajnie, intuicyjnie zrozumiała. No i jeżeli wzięlibyśmy sobie tą sprężynkę, no to widzimy, że w basenie o kształcie prostej ta sprężynka się nie zmieści, nie popływa sobie. W basenie płaskim także ta sprężynka się nie zmieści. Dopiero w basenie trójwymiarowym ta sprężynka będzie sobie mogła, oprócz umycia nóg, także popływać. Ok, czyli sprężynka jest zanurzalna w przestrzeni trójwymiarowej euklidesowej. Przykładami obiektów jednowymiarowych mogą być także krzywe zamknięte, jak chociażby okrąg czy elipsa. Od razu zaznaczam, że okrąg i koło to są dwie różne rzeczy. Okrąg jest brzegiem koła. Okrąg ma dziurę. Koło dziury nie ma. Innymi obiektami jednowymiarowymi będzie na przykład parabola, hiperbola, czy już wspomniana właśnie elipsa. Oczywiście mam tu na myśli brzeg elipsy, a nie pełną elipsę ze środkiem. Może być także łamana zwyczajna, czyli taka, która nie ma samoprzecięć. I ja te tutaj obiekty, no ja te obiekty nazwałem obiektami, ale równie dobrze mógłbym to nazwać bardziej górnolotnie i nazwać je wszystkie rozmaitościami. No i tak na marginesie jeszcze. W skrajnym wypadku prosta jest krzywą, ale prosta nie jest krzywa. To weźmy teraz na stół obiekty dwuwymiarowe. Obiektami dwuwymiarowymi jest na przykład płaszczyzna, koło, elipsa pełna, wielokąt pełny, tak. Ale równie dobrze mogą być to obiekty typu płat powierzchniowy, sfera, torus. Dla tych, co nie wiedzą, co to jest torus, no to kształt torusu ma na przykład obważanek, taka bułeczka, koło ratunkowe, czy chociażby napompowana dętka. Oczywiście pomijając te wszystkie wentylki.
Ok, no i sfera jest obiektem dwuwymiarowym, choć nie mieści się w przestrzeni, tak, nie jest zanurzalna w przestrzeni euklidesowej dwuwymiarowej. Zapytasz dlaczego? Ano dlatego, że jest zakrzywiona. Znowu mamy tutaj obiekt zakrzywiony. W jaki sposób można tą sferę dwuwymiarową opisać przy pomocy dwóch parametrów? No, ten sposób jest Ci dobrze znany, chociażby tak, jak ma to miejsce na globusie. Tak? Południki i równoleżniki, te dwa parametry, wartości tych dwóch parametrów jednoznacznie wskazują punkt na globusie. Analogicznie można to zrobić, prawda, ze sferą. Także widzimy, obiekt dwuwymiarowy mieści się dopiero w przestrzeni trójwymiarowej, jest zanurzalna w przestrzeni trójwymiarowej. No widzimy, prawda, w prostej sobie sferka nie popływa, bo będzie wystawać. W płaszczyźnie także sobie ta sfera nie popływa, bo będzie znowu wystawać. Dopiero w przestrzeni trójwymiarowej euklidesowej będzie sobie mogła nie tylko zanurzyć nogi, ale także sobie popływać. Ciekawym obiektem dwuwymiarowym jest na przykład wstęga Mobiusa. Zanurzalna dopiero w przestrzeni trójwymiarowej i, co ciekawe, ma tylko jedną stronę. Ten obiekt ma jedną stronę, to rozmaitość. No i ktoś by zapytał, czy są może obiekty takie, które nie są zanurzalne w przestrzeni trójwymiarowej euklidesowej. Tak, istnieją takie obiekty. Niestety, no, nasz umysł nie jest przyzwyczajony do wyobrażania sobie przestrzeni czterowymiarowych, ze względu chociażby na to, że no, prawdopodobnie ewolucyjnie zostaliśmy sobie przystosowani do tego, że żyjemy, a przynajmniej tak wygląda, w świecie trójwymiarowym i nasz umysł no po prostu nie daje rady. <laughs> Nie daje rady. Także no nie mówię, że się nie da tego wyobrazić, ale jest to bardzo, bardzo trudne. Jakie są przykłady takich obiektów? No ja tutaj się ograniczę do obiektów dwuwymiarowych. Przykładem obiektu zanurzalnego dopiero w przestrzeni czterowymiarowej jest na przykład RP2. To jest tak zwana, inaczej nazywając, powierzchnia rzutowa, albo jeszcze inaczej, powierzchnia rzymska. Innym obiektem może być na przykład butelka Kleina, także dopiero zanurzalna w przestrzeni czterowymiarowej euklidesowej. Czy torus płaski. Od razu tu zaznaczam, że torus płaski jest innym torusem niż ten, o którym wcześniej tutaj mówiłem.
Ok. No i teraz jak to wygląda? No znowu jest problem z zobaczeniem tych obiektów ze względu na ich właśnie naturę. Co prawda, no moglibyśmy sobie jakąś taką wizualizację zrobić i na ekranie dwuwymiarowym próbować zobaczyć ten obiekt czterowymiarowy, zanurzalny w przestrzeni czterowymiarowej. No jednakże no byłoby to coś takiego jak oglądanie, nie wiem, sześcianu przez prostą, a właściwie odcinek. No, generalnie moglibyśmy to zobaczyć, ale no trzeba by sobie to wszystko i tak poskładać w głowie. I teraz tak, skoro my tych obiektów nie możemy zobaczyć, sobie wyobrazić, no to pozostają nam tylko wzory i operowanie w tych wzorach i z tych wzorów wyciąganie wniosków, jak to wygląda, jakie to ma własności i tego typu podobne kwestie. Dobrze, wróćmy zatem do przestrzeni. Na początku tego nagrania, które miało być w miarę krótkie, ale się troszeczkę rozciągło, wspominałem o tym, że przestrzeń euklidesowa jest równie dobrze przestrzenią płaską, że to jest jedno i to samo. No i teraz o co chodzi z tą płaskością? Wyjaśnijmy to. Otóż, tak jak sobie powiedzieliśmy, wektory mogą rozpinać przestrzeń wektorową lub jak to woli, liniową. I naturalnym przykładem właśnie takiej przestrzeni wektorowej jest przestrzeń euklidesowa, ta, o której tu cały czas była mowa. I przestrzeń euklidesowa jest płaska, niezależnie od wybranego wymiaru. Czy to jest wymiar 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8 czy 129. Zawsze ta przestrzeń będzie przestrzenią płaską. To no, wartym może uwagi jest pytanie, to jaka przestrzeń jest niepłaska? No, <laughs> przestrzenią niepłaską jest przestrzeń zakrzywiona. I dajmy na to przykład. Najczęściej właśnie te przestrzenie zakrzywione definiujemy przez te zakrzywione obiekty, o których tutaj była mowa, danego wymiaru. I taką przestrzenią zakrzywioną wymiaru 1 może być na przykład okrąg. Tak? My na ten okrąg możemy patrzeć jako na obiekt, który jest zanurzalny w przestrzeni dwuwymiarowej. Ale równie dobrze możemy ten sam okrąg wziąć jako coś, co definiuje nam przestrzeń zakrzywioną. Wówczas będzie to przestrzeń jednowymiarowa zakrzywiona. I tak jak widzimy, ta przestrzeń jednowymiarowa nie jest zakrzywiona, nie jest jedyna. Czy też innego wymiaru. Ich jest wiele. No bo weźmy przykład przestrzeni dwuwymiarowych. Możemy ją podać zarówno jako powierzchnię sfery, albo powierzchnię torusa. I w jednym i w drugim przypadku mamy przestrzeń dwuwymiarową zakrzywioną.
Przestrzeń natomiast płaska jest jedyna. Jest jedyna dla danego wymiaru, czyli jeżeli mamy wymiar, dajmy na to, nie wiem, 3, to przestrzeń płaska jest jedyna. Jak będziemy mieć wymiar 7, to również przestrzeń płaska będzie tam tylko jedna. Ok, mam nadzieję, że już jest wiadomo, o co chodzi. Także przestrzeń możemy definiować bardziej przez te nawet te inne bardziej skomplikowane bryły, jak na przykład powierzchnię, jak powierzchnia RP2, tak? Torus płaski, to również może być nasza przestrzeń dwuwymiarowa zakrzywiona. No i teraz jeszcze tak troszeczkę nawiążemy może do fizyki, ponieważ fizyka nam mówi, że żyjemy w świecie trójwymiarowym, ale zakrzywionym. Także w tym miejscu już wiadome jest, żeby przedstawić, zanurzyć tą przestrzeń zakrzywioną w przestrzeni euklidesowej, potrzebowalibyśmy przynajmniej 4 wymiarów. Z tym, że mogłoby się okazać, że te 4 wymiary to jest za mało. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób jest ta przestrzeń zakrzywiona. No, nadmieńmy jeszcze, że jakbyśmy wzięli sobie taką czasoprzestrzeń i to pojęcie fizyczne czas utożsamili z kolejnym wymiarem, no to mamy wówczas 4 wymiary. Ale wiemy, że czasoprzestrzeń podobno jest zakrzywiona. A skoro tak, to by zmieścić tą zakrzywioną czterowymiarową przestrzeń, potrzebowalibyśmy przestrzeni euklidesowej wymiaru co najmniej 5. Z tym, że znowu podobnie, nie wiemy, czy te 5 wymiarów nam wystarczy, żeby zanurzyć tą zakrzywioną czasoprzestrzeń. To już jest pytanie bardziej do fizyków. No, ja ze swej strony już dziękuję i pozdrawiam, trzymaj się, cześć.